Przegląd włóczek z pasmanterii Red Button w Toruniu. Jak widzicie, wchodzimy do kolejnego włóczkowego raju. Naprawdę wybór jest gigantyczny. Znalazłam włóczki, których nawet nigdy wcześniej na oczy nie widziałam. Tutaj mamy, mamy szybki haul. Kupiłam Flowers Unicolor od Yarnartu do sweterka. Oczywiście oczka bezpieczne, na kopandaż, szarą i pie-, w pięknym kolorze żółtym włóczkę. No spójrzcie tylko, jaki piękny, maślany żółty. I teraz pora na włóczkę, której nigdy nie widziałam, czyli D M C Velvet. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i moi drodzy, na koniec prawdziwy majstersztyk. Po prostu Maserati wśród, wśród szydełek, czyli oczywiście Etimoret Tulip.